Cześć, witajcie z tej strony kraptereq i w dzisiejszym odcinku jesteśmy razem z Hexem i Eskidem, czyli z zestawem e, najlepszych ludzi od horror mapek i lecimy z kolejną fajną mapką.
E, zostaw łapkę w górę w ciągu
Tak.
Z chińską, czy tam japońską, wsio rawno.
pięciu następnych sekund. No. To jest od tego samego typa, co ta pierwsza mapa ogółem.
No.
I to jest inna mapa, to jest inna mapa ogółem. O kury! No mówię, że inna, nie?
Oj, byli.
Tego nie było, nie?
No.
Jestem.
Dobra.
Ej, chyba coś nie słyszę.
Historia rozpoczyna się w ciemnym lesie, z dziwną, niepokojącą mgłą. Trzech śmiałków idzie przed siebie naprawdę dziwną drogą i dostrzegają kot na darmowe fałdolce.
Oj tak.
To co? E, dobra już.
O cholera! Ej ty, bo... Nie wiem, stary, ale ja ogólnie tu widzę tylko...
Oj tak. Nic nie widzę. <laughs>
Tutaj, tędy? Nie,
Nie wiem.
Ej, tędy?
widzicie za mną, dobra. Czaję.
Tak, hexo prowadzi.
Macie też taki dziwny pasek, takie czarne coś na środku ekranu. O, tu jest tego!
Oj tak.
Jaskinia ojca.
Dobra. To wbijamy. <laughs>
Pokczam, wjeżdżamy się tu jak do siebie.
Siema, tata. Gdzie jesteś? I teraz w którą stronę tu?
Oj, byniu.
O, tu trzeba iść prosto, chyba.
Znowu, znowu chińskie. Oj, byniu.
O kury!
O, o, siema.
Siema, tata.
Pa.
Siema, mama, co tam? Kiedy, kiedy obiad?
Y...
Gdzie to się idzie? Tu się gdzieś idzie?
Ziemniaki się go...
Nie, bo teraz jest jakiś dialog teoretycznie, ale no... Nie wiem, Eskit, przetłumacz to po na chiński, wiesz.
Właśnie, to ty, ty potrafisz.
<laughs> Mówię, że jestem totalnie najlepszy w C S i na podstawie ogólnie.
Koniciła, aniła.
Nie, mi się wydaje, że ta pani mówi, że jak zostawimy łapkę w górę w ciągu pięciu sekund, to dostaniemy milion złotych z lodówki.
Kraptereq, ty miałeś w weź przetłumacz. Oj tak.
<laughs>
O, siema, jestem.
O kurde! Pog? Jesteśmy gdzieś, gdzie nie ma nic.
A dlaczego to jest po chińsku? Boże, ale broken.
O, lol, pog.
O, siema.
Ognisko.
O, lol, laga mam, lol.
O, mo wyłącz.
Neta mi wy.
Wyłączyłem. <laughs> Włączyłem.
Można ognisko włączać.
<laughs> Pog. Może włączać i wyłączać, pog.
Włączać! Włączać!
Lol, mam pierwszą
Gdzie masz włączać?
Włączać i włączać.
perspektywę. O, lol.
Ej, tu, tu się da kliknąć coś. Patrzcie, tu w tą szafkę się da kliknąć.
No to klikam to. O lol, la, mam latarkę, pog.
O, latarka.
I tu spa, harnasie ojca. Stary zestaw zostawił cały.
<laughs>
Ja pierdzielę.
Oj, byniu, cały zestaw.
Oj, Byniu, Byniu.
Cały zestaw do melanżu.
Ej, ale czemu? O, wyłącz. Włącz, wyłącz, włącz, włącz, włącz.
Dobra, bo...
Czekaj, gdzie trzeba iść?
Dobra, czekaj, czekaj, bo tu trzeba...
Ale musimy <laughs> Jack Danielsa dla ojca przynieść i wygrać. O kurde!
Ej, przeteleportowało mnie.
Fuck, man. Tam, no, no
A.
Czekaj, bo tu jest przejście, tu jest prze...
mnie wszystkich teleport.
Tutaj coś jest.
Tu jest przejście, widzowie, gdzie widzicie?
Nie, tędy się nie da.
Tutaj.
Tam widzowie? Ale tu się wolno łazi.
Printować się nie da.
A tutaj jest jakiś chłopie pub starego. Ewelina. Opa!
U.
Ketchup. A nie, to są parówki.
Żelek!
Parówki to są.
Mówisz?
Oj, Byniu, to coś przypomina jednego trochę.
Kiełbasę, masz rację.
Oj tak.
Ty, bo myślałem, że coś się stanie, nie? No dobra.
Żywiecka.
Bez kitu, nie da się tu nic kliknąć, ale nie jest serio.
Mm.
Denerwuje mnie ten efekt wolnego chodzenia.
Oj tak. O, coś, po, coś gada po chińsku.
O lol, jest coś.
Chyba dobrze idziemy.
Mogę się odlać pod tą roślinką.
<laughs>
Oj tak. Tam jakiś dialog wyskoczył, który pewnie znaczy,
Ty stary, bo tu nic nie ma.
Uważaj, bo to jeszcze herbata i później dostaniesz to na kolację.
że źle idzie, idziemy czy coś.
Dobra, stary, wracamy no...
Oj tak.
O nie, tu jest ten? Tu jest jakiś... Nie, dobra.
Idziemy gdzie indziej, bo tu chyba nic nie ma.
Nie, tędy, tędy.
Wracamy, wracamy do punktu wyjścia, panowie.
Oj tak.
Oj, tak, tak.
Tam, tu, tutaj jeszcze też było przejście jakieś.
O no i właśnie tym przejściem trzeba iść.
Możemy tam przejść. O, tam też jest, patrz.
Ale tam, tam się nie da, właśnie tędy trzeba.
No to to na końcu.
Dobra, a tu się nie da przejść.
O no, za grubi jesteśmy po prostu, musimy schudnąć teoretycznie.
Bez hitu.
Tędy się też nie da.
Myślisz, że...
Dawaj tędy.
Jak nie da się?
Tu też się nie da?
Jak się nie da?
Jak to?
Co ty gadasz?
A tu co to?
Może trzeba wyłączyć ognisko.
Tu jest okno.
Wtedy się będzie dało. A, dick.
No nie działa, ej.
Ej, lol, co jest, halo?
Dobra, chyba tędy trzeba.
A, tutaj, tutaj, a co to?
Okno.
No nic nie ma, też się nie da. Dobra, trzeba... Coś kliknąć trzeba pewnie, chodźcie.
K
A kliknąłem parówkę, chłopie.
No ale ta parówka jakaś broken jest, nie działa, czekaj, tu nic nie ma?
Nie wiem, chłopie, ja się czuję tak trochę dziwnie. Pickaxem się szybciej da latać? Nie. Co to jest?
Oj nie.
Gdzie ja jestem? Nie, to jest ta parówka, nie?
Tu się nic nie klika?
Jej się nie da again kliknąć.
No to.
Ale to jest taka lata... O jest! Kliknąłem coś!
Co żeś
O!
Widzowie.
kliknął?
Jakąś taką latarnię wywróconą.
Co?
To patrz, to coś kliknąłem.
Hop.
O to. Tutaj.
Hop, hop, hop.
I wkliknąłem to. O, patrz, stary, trzeba parkour zrobić, nie? Parobić, tak, nie? Siup, siup i glitchujemy mapę. Normal, fuck man. A, tu się nie da wskoczyć po prostu.
Dobra, chodźcie. Otworzyło się coś pewnie, chodźcie.
No, może, nie wiadomo, nie?
Lecimy, lecimy. Lecimy przed siebie. A zmieszczę się tu?
Zawrotne tempo.
Oj, za gruby, za gruby.
Mi się po prostu wydaje, że... Nie wiem, sprawdź tu, czy tu się da teraz wejść.
Tu się otworzyło? Tu nie.
Pog.
Tu się otworzyło?
Nie.
Tu też nie.
Pog. Może coś jeszcze
Okno.
Ej, no bro, broken jest ta mapa, ej.
trzeba kliknąć.
Tutaj też nic.
Po prostu musimy znaleźć, nie wiem, to jest... Yy, to jest ciekawe. Jak na razie mnie to nie ciekawi, ale potem pewnie będzie... Trzeba może coś tutaj za tymi, o, harnasiami tutaj.
Klikaj wszystko, co się da. Pam, E.
Skitu po prostu spamuj cały czas E i w końcu coś się stanie, nie?
Oj tak. Kurde, nie mogę przeskoczyć. Nie mogę wskoczyć na kamienie, jestem zbyt ulany. Przez wirusa na K.
To jest jakieś, chłopie... Nie wiem, co tu trzeba zrobić.
Ale podczas... Y
O!
kliknąłem.
O, coś się stało.
Pog, widzowie. Ale nic się dalej chyba nie stało.
Pog, krapterka.
W sensie znaleźliśmy już trzy jakieś te.
Bez kitu. Klikamy, kurde, trzecią rzecz, ale nic się nie dzieje pewnie.
Dobra, to wy tutaj szukajcie dalej, a idę tu sprawdzić.
Idź, sprawdzaj. Sprawdzaj to, wariacie.
Tu jest, tu jest zamknięte.
Tu nie. Będę pierwszy!
O lol.
No ej, no nie da się.
Nie idę.
Coś się stało. Okno się zbiło chyba.
Nie da się.
Może przez okno trzeba.
Nie.
No nie, no nie. <laughs>
Tu niezłe. Tu trzeba szukać czegoś do klikania.
Nie działa, co jest? Czekaj, tu nic nie
O,
Cały czas chyba.
ma?
widzowie, da się przejść!
O widzowie, chodźcie.
Gdzie?
Pog!
No kraptereq źle sprawdził oczywiście.
Po prostu kraptereq jest za gruby.
Za gruby
Dobra, to jest
Bez kitu, on się
jestem.
lustro,
tu nie mieści.
Co?
klikam w lustro.
O, pog.
Co z tego, że jestem nie, mam niedowagę?
Dobra, ja mam nadwagę i...
<laughs>
<laughs> Piona heksu, witaj.
Dobra, to nic nie ma.
Tu się da kliknąć na
To jest jakiś taki...
Cześć, świecznik,
O, dobra.
świecę, patrzcie.
świecznik, świecznik.
Myślę, że świe... ze świecznika wyskoczy twoja mama.
Sprawdzę świecę. A.
Dobra, nic.
Dobra, nie ma nic. Tutaj szukaj.
Idziemy przed siebie, widzowie. Pog.
Szukaj po tych szafkach ulanych.
Biegniemy.
Ej, no weź coś wyskocz czy coś, żebym się przestraszył, please. W sensie stypa.
A pamiętasz, jak tam chodziliśmy po tych korytarzach, też była stypa.
Bez kitu, totalna.
Ale tak to było fajne.
O, tu się też da wejść, widzowie. O! Pog.
O, komunikat jakiś po chińsku.
Czekaj.
A czego to jest po chińsku, no?
Chyba napisało, żebyśmy stąd spier... No.
Pierkwaczali dokładnie. Trzeba coś kliknąć pewnie po prostu.
Idziemy tędy dalej. W sensie tutaj jeszcze nie odkryliśmy.
Lecimy dalej. Lecimy dalej przed siebie.
O kurde!
Szafa.
O, tajne przejście do, do piwnicy starego.
Ale nie możemy wejść do piwnicy starego jak na razie.
Zakazane rewiry.
Oj tak.
Wejdź tam za biurko, jak, nie wiem, stara obsługuje.
No nie ma nic.
O, dzień dobry.
Ma.
Kluczyki do pokoju poproszę.
Nie.
Pa, ty, pa, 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 pa,
O, patrz!
Co
patrz.
Co tu się stało?
to lata?
O ty szmato, o ty szmato.
O! O ty, znikła ty!
Gdzie ty polazłaś?
Ona ma jakieś tajemnicze moce.
Co jest? To. Ta, ta staruszka?
No tu była taka, tu była szmula w oknie i ona znikła.
O, bez kitu.
Ja może ona nam otworzyła bramę ojca albo tego, piwnicę ojca.
<laughs>
Zrobisz zbliżenie na nagraniu, jak to nagrałeś.
Lecimy. No, widziałem, jak coś przelatywało.
Dobra, tam jest zamknięte. To może tutaj.
Piwnica?
Nie, piwnica też jest zamknięta, lol, pog.
A może się otworzyło. Czekaj. Ja idę tutaj, się otworzyło może coś.
Czekaj, idź sprawdź.
No nie, no dalej się nie da.
Dobra, to ja widziałem, w którą stronę ona leciała. To trzeba po prostu zobaczyć, czy coś tam nie ma.
Trzeba znaleźć tą babę. Ona gdzieś, nie wiem.
Bez kitu, bo ona jest jakaś taka...
Ona ma jakiś klucz. Ona ma klucz jakiś, jak nic.
Ona jest jakaś... Albo ją, albo ją stary opętał.
Czary mary, hokus pokus, do widzenia. <laughs>
Oj tak, byczku.
Może coś z tym lustrem? Nie no, co ty. O, widzowie!
O!
Co się
Kraptereq
Zbiło się.
stało?
coś zrobił.
A i teraz tutaj może, patrzcie, ten tutaj big room.
Tu.
Oh fuck, man!
A tędy się da.
O, straszne, straszne dźwięki.
O. Tam się dało już wcześniej, a tutaj?
Tędy się da.
No tam się dało przecież wcześniej.
Tu się dało?
Krapter.
Nie.
Tędy się dało? To jest okno przecież.
Którędy? A to jest okno!
Nie.
O lol, pog.
No.
A nie, tu, i da, tu tędy się nie
Dobra.
Okno życia.
dało. Lecimy, lecimy dalej. Lecimy przed siebie, mordy.
O, tutaj mamy, widzowie, po prawej mamy drzwi. W tych drzwiach jest kibel, ale ja się tam, ja tam nie wejdę,
Oj tak.
Ej, ty, kurczę, to Shrek tędy
krapter.
Ja chcę, ja chcę.
wyłazi, nie?
O, pog.
O, kibel kliknij. Pog.
Pog.
Ej, chłopaki, zesrałem się.
Jesteśmy w świętym kiblu Shreka.
No ogólnie wziąłem gówno, nie? Tam wiesz.
Dajcie mi się wysrać, ej.
Holy shit. Dobra, tu jak
Oh, man.
Idziemy, idziemy.
gdzieś to... O lol.
Szukamy baby.
Dobra, widzowie.
Czekaj, tu jest...
O, lustro! Kliknąłem lustro, pog.
Dobra.
O, pog. Nie, lustra trzeba klikać.
Dobra, pog, pog.
Poczman.
Telewizor?
O, telewizor, pog.
O, kliknąłem telewizor. Pog. Pokczam, pokczam, lecimy
Szukamy,
Lecimy dalej.
dalej.
szukamy.
O, teraz tutaj wchodzimy.
Tutaj, oj, nie da się.
No tu się nie da, widzowie. Widzę, oj, oj, oj.
A tu za tym coś jest, coś jest?
Dobra, wracamy, szukamy tej, tej, tej szmuli
Oj, nie ma.
Tu
Tak, tak.
szukamy.
jest jeszcze jakieś przejście.
Szukamy, go, szukamy.
Ale tędy się,
Tutaj, tutaj idziemy, idziemy tędy.
A, nie da się.
Nie da się, ale no nie no.
się nie da.
Ale oszukałem.
Gdzie jest szmula? Gdzie jest szmul? O!
Tu jest jeszcze coś. O!
Widzowie.
O!
Dobra, pog, pog.
Dobra, dobra.
I teraz...
Ale najgorsze jest to, że to po chińsku jest. O, śmieje się!
Coś.
O, szmata się śmieje.
O, dobra, dobra.
Bez kitu.
O, da się, pog, widzowie, dobra.
Bekę z nas ma.
Dobra, tędy, tędy.
Tutaj... Tutaj jest drzwi, tu, tu nic.
Chodź, drzwi pewnie. A nie da się. Tu nic, nic. Idziemy dalej.
Tu jakiś ołtarzyk, jaki pa.
Ora.
Kwiatki.
Siema, fajny dick.
O!
No tutaj, o!
Da się coś?
Kliknąłeś to?
O, co to jest?
No.
O kurde!
O! Ale jebło.
Widzowie.
Ej, patrz, więcej ketchupu do parówek.
O tak.
LOL. Ona jest jakaś chora.
Tu się zniszczyło jedno. Tu pewnie się coś klika i się będzie otwierał tak po kolei, ty.
Ja proponuję chyba się cofnąć teraz.
No, nie odblokowało się nic innego?
O, i tu. Chodźcie, chodźcie. Tu trzeba.
Uuu, pokczam.
A!
Ło, gdzie jestem? O, siema.
Ej, widzowie, bo ja tu zostałem!
Ej, chodźcie. Uciekaj, uciekaj.
Uciekaj!
Oh shit.
O shit, ucieczka, nie!
Oh shit. Oh shit.
Raptor, no nie!
Uciekamy. O nie! Hexo!
Wszyscy zdechli? A, i teraz obserwujemy hexo, no to pokczep.
O nie, ja żyję. Nie. O.
O nie, najgorzej.
A co ja mam zrobić? W sensie...
Nie wiem. Odpal se latarkę, uważaj na babę.
A to jest jakaś bro broken mapa. A to jest jakaś, nie wiem, broken mapa.
Gdzie ja mam iść? Pokierujcie mnie.
Nie wiem. Czemu my się nie odrażamy, ale gówno.
<gasps> Oh shit, dude.
O shit, man.
Dobra, dawaj.
O.
Do ogrodu nie możesz?
Oj, byniu.
Tam stary trawnik pielęgnuje.
Ty, bo... Ja się boję, stary. Tu byłem? Nie, tu mnie nie było.
O, śpiwór starego.
O. Lampę kliknąłem.
O, left post. E, co?
Co?
Copyrighta dostanę za to.
Oj, byczku.
I tak nie masz zarabiania, lol.
Wiem, ale na przyszłość, na przyszłość już myślę, wiesz?
Haha. Byniu, byniu, problem, no.
Ty, bo ogólnie kliknąłem tutaj trzy rzeczy.
Dobra, to szukaj, szukaj.
Idź do ogrodu, do
Weź se
Ja
ogrodu idź.
oświeć i będziesz miał ten.
chcę tu, ja chcę tu wejść, bo tutaj się wydaje dość ciekawa atmosfera.
Idź do ogrodu, ogród się odblokował na pewno.
Dobra.
Mm. Śmieje się szmatan znowu, no.
O, szmula się zaśmiała.
Haha.
Jeszcze was zabiła szmula głupia. Dobra, tutaj może on przez to.
Mama, mama, mama Leziwa się śmieje.
O, kelner, oje, ojciec kelner, ojciec kelner, matka prawniczka.
Oj tak.
Hexo, czy można...
O, siema, dziwko.
O, szmula, elo. Oj, znikła.
No i, no i,
Znikła.
Nie, no dobra, weź.
a to jest, to jest, to ona jest głupia. W sensie, imagine, imagine być nią, nie?
Bez kitu. O.
Ej.
Hexo, można zdać znowu miniatarkę? Tego wystraszył się Hexo?
Nie, bo tu myślę, że coś jeszcze się stanie. Ale to czekaj, ja mam teraz wrócić, czy tu zostać, bo ja już kurde nie wiem.
Kitu, szukaj.
A pójdź do tego korytarza, w którym zginęliśmy. Nie pytaj mnie, gdzie on był.
Krapterek, gdzie on był?
<laughs> Nie wiem.
No nie, no dlaczego ja tam wlazłem gdzieś? Co to jest?
Co to było?
Twoja stara trzy ser.
Ej, u kogo to było?
Nie u mnie. W każdym razie.
Na, ma na mapce chyba.
To było w tej... O kurwa, ale się staro wsrałem.
No.
Ale zbroją wsrałem.
Ej, dobre to było.
Gościu, gościu.
Telewizor, telewizor.
S...
Ej, to był Fortnite?
No.
No chyba.
Co kur... Naprawdę?
Twoja stara
No.
Ja.
trzy S R sobie tu na tarce.
Co jest?
Bez kitu, twoja stara, co zaczęła strzelać. Pijaczka je.
<laughs> E, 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 bez przesady.
<laughs> Eee, to znaczy co?
Kod twórcy kraptereq N T.
<laughs> Oj tak.
<laughs> W ogóle nie mogę dodać zgłoszenia, bo strona internetowa jest zawalona.
Oj tak, tak, dziczku.
O kury!
Uciekaj, uciekaj!
O, no i rip. Rip jesteś.
O fuck.
No.
S. <laughs> No jesteś rip, bo to jest szybsze od ciebie i umierasz.
O!
Co?
Pog.
Imagine!
Ej, to jest...
Ej, to był ten gej z poprzedniej mapy kraptereq. Ja pier... Nie, no to jest jakiś joke.
Ty, ej, dobra jest ta mapka chyba jednak.
No. Tylko szkoda, że...
Proszę widz...
Szkoda, że zginęliśmy.
Proszę widzowie.
Bez kitu.
W sensie...
Heksy się przeteleportował teraz gdzieś. Do jakiegoś innego pokoju, a tam ognisko się pali.
Tam się ognicho pali.
Płonie ognisko w lesie.
Pa.
A to tu!
A to ognisko jest. A to my tu na starcie by... Nie, to jest inne ognisko.
Tam.
Ta.
I my tu nie mogliśmy wejść?
Nie wiem. No.
Ta. To dalej wejść nie można.
Dalej tu nie możesz wejść.
Nie, to jest jakieś inne ognisko.
Nie, to jest inny pokój chyba.
Lul.
Nie.
Ale ta mapa jest schizowa, ty.
Nie, to jest ta, ta sama. To jest chore.
Ej, szczerze już mam stary tak zirytowanie, że nie wiem co się dzieje.
<laughs> Byczku, ja też.
Może w kiblu coś się zrespiło.
To jest kibel.
Belki.
To był ten pokój, gdzie było o szafki matki.
Komody.
A.
A stary, ja nie wiem, kurde. O! Pog. Coś, coś.
O! Oj, oj, oj.
Coś śpiewa znowu.
Coś dało głos.
Gościu.
Ta szmata, szmata się wkurzyła.
Burek dał głos.
Oj tak, Byniu.
Dobra, widzowie, bo ja teraz nie wiem sam. O! Tu jest ten, ten.
Tu jest ogród?
Ten.
No chyba.
No to właśnie, czy...
Oj tak, byczku, to jest ogród.
Ja tu byłem.
Dobra, to leci.
O kim chodzi w tej mapce? Dobra, broken jest ta mapa jakaś.
Już to mówiłeś.
O! O!
O! Tu mnie nie było.
Gdzie tu wlazł?
Weź oświeć.
Tu się nie było.
A nie byłem tu! Tu się ta szmata zrespiła. Ta głupia szmula. Dobra, widzowie. Bo ja nie wiem, serio.
Dobra. <laughs> Gdzie tu się idzie?
W sensie... Nie wiem, kurde.
No chyba, że wygrałeś.
Dziwna ta mapa jest.
No chłopie, niemożliwe przecież.
Ale wątpię.
Oj tak, byczku, wygrałeś mapę, jedziemy nagrywać nexta.
O! Teraz... Nie, tu byłem też, no kurde! Mm.
Najgorzej. Ale tam w jednym miejscu były jeszcze takie drzwi.
Dobra.
Możesz się sprawdzić, ale wątpię.
Tylko w jakim?
Nie w ogrodzie, tylko gdzieś tam w budynku.
Ej, stary, jak się stąd wychodzi, bo ja już serio mam tak zrytą psychikę.
Lewo.
W lewo?
Lewo.
No tutaj. Ej, dobra, nie wiem, o co chodzi w tej mapce.
Nie wiem, coś, coś się na pewno otwa... Teraz? Co to kury...
Tu już byłeś.
Tu byłem, nie?
Weź oświeć, bo nic nie widzę u siebie.
Byliśmy chyba.
Aha, to jest ta szafa tutaj.
Boże, co jest?
Dobra, tu, no to te drzwi, to są zamknięte, stary.
O, te drzwi. No.
Nie wiem, wracam do punktu wyjścia i spróbuję się tam porozglądać, coś, czy coś się może stało.
Na mapie masz chyba taki podświetlony punkt, to chyba jest ten główny pokój.
Nieprawda. Bo tu jest główny pokój.
A rzeczywiście.
Dobra, teraz tak. Gdzie, gdzie mnie nie było? No tutaj, tutaj, o tutaj jeszcze mnie nie było. Tu.
No tu się nie da wejść.
Tu. Tu ja muszę wejść. To jest cel. Czekaj, teraz tak, wbiłem tutaj. Tutaj byłem.
Tak, by, chyba tak.
O, chyba tam.
Tak, to jest początek mapy.
No.
Byliśmy tu, to jest ta kuchnia.
Tu byliśmy, tutaj też byliśmy.
O, tu wszędzie byliśmy.
Tu byliśmy, tu też byliśmy. Dobra, tu byliśmy. To, to, to jest w ogóle tam do wywalenia. Ale nie wiem, coś może się stało, w sensie, nie wiem, stary się zrespił. I teraz tak, tu mi zostało tylko to wejście, nie? Tylko tu mnie nie było.
Yy, nie. Nie to.
Nie no, tu byłem, ale...
A, że... Dobra, okej.
Nie, byliśmy tu, to jest
Tu byłem, czy nie?
Tu jest kibel Shreka.
kibel.
Nie, to jest kibel, dobra, to nie wiem.
Somebody was to me.
Mm.
Nie wiem, stary, jestem obsrany. W sensie, a tutaj byłem? Tak, byłem tu.
No, byliśmy tu chyba.
No to.
O, o tak.
A my byliśmy wszędzie.
Nie wiem.
Nie wiem, tu się powinno otw- otworzyć jakieś przejście. O, tutaj na przykład.
Bez kitu.
Ale nie pamiętam, chłopie, czy tutaj coś było.
To jest to, o, to jest ta re
To była recepcja, to...
O!
recepcja, no recepcja.
Może to!
A to jest tego, to jest zablokowane.
Ale tam są te, piwnica jest.
O, bez kitu.
Na piwnica pewnie też zablokowana.
<gasps> O! Tu były drzwi.
Oj, oj, oj.
Oj, byczku.
Oj, byczku!
Szku... Piwnica starego,
Oj.
Oj, tu będzie jumpscare, tu będzie jumpscare jakiś.
proszę państwa.
O, siema.
<gasps> Pan, pan hot dog.
Co to jest?
Pan hot dog.
Nie, pan burgerek, ty. Burger.
Znalazłem zwłoki starego. Tak to się kończy, jak się pije za dużo alkoholu, widzowie.
Oj, byniu. Nie da się.
To będzie pewnie gdzieś ta typiarka zaraz.
Serio?
I w recepcji.
<gasps> O ty!
O, siema.
<laughs>
Ciasz, szmato.
Zamknęła się.
Możesz mnie łaskawie stąd wyp... O kurde.
O.
Coś walnęło.
O man.
Siema, suko.
O man.
Ej, sprawdź przy okazji te drzwi tutaj. Te, te, o.
Dobra, to jest dalej ten, otwarte.
Lol. Ej, dobry to jest ty.
Ej, stary, ta mapa jest tak mi jeba... W sensie nie wiem, gdzie mam iść. O, może ten pokój się tu otworzył.
Bez kitu.
No.
Tutaj, bo to jest... O, fuck!
Ej, po lewo.
Ała!
O tu...
To, to jest ten, nie?
No, no.
O.
Chyba ta.
Oj, byczku!
Oj, byczku!
Ojoj.
Finalnie, finalnie,
Ojoj.
Lecisz?
finalnie. O nie!
Klikam to coś?
Dża-
Proste drogi w mapach tego chłopie Chinolca to, jest, to nie jest coś, co lubię.
<laughs> Oj nie.
Dobra, wchodzimy tutaj. O, siema.
Sypialnia starego.
Puszka piwa. Puszka piwa.
Oj tak.
Nie wiem, próbuję... O, jest E! O kurde, krótki napis, krótki napis, dobra.
O, S.
Kiedy będę mógł biegać normalnie jak człowiek?
Krapterek, szybko, szybko wpisuj to, wpisuj to w tłumacza.
<laughs> Myślisz, że...
Dobra, pa! Chłopie. Co to tyle? Napra- naprawdę? No, o, dobra, to...
Kliknąć się coś może da. O.
Tu zawsze były trzy rzeczy do kliknięcia. To gdzie jest trzecia?
Klikaj to, klikaj to. Sypialna, nie wiem, twoja i
Patrz się na lewą stronę
Analna.
twojego tata.
teraz od siebie. Może coś będzie.
Może tutaj coś muszę kliknąć. Nie wiem, spamię E, spamię E, stary, spamię E.
Może w lobby. Ja to już nic nie ma, to już sprawdzałeś.
Te...
To wracam, nie?
Ale czy, y, popatrz się na lewą stronę. Y, lewą ścianę obejrz.
O fuck! Zamknij cię!
Śmiej się, suka.
Się śmieje
<laughs>
Śmiej się, suka.
dziwka. O, tutaj może coś jest do kliknięcia, proszę. O ile w ogóle, chyba że już wszystko wyklik... A nie, tutaj, o tu.
A tutaj wazon, wazon, coś.
Tutaj, pog, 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 proszę, pog, pog.
Naprawdę?
Ja chcę stąd wyjść, bo ja się boję samemu.
A tam wcześniej było coś, że się rozj- rozjebała jakaś klapa i za tą klapą była kolejna klapa jakby. I nie wiem.
Ej, bo tam była jeszcze taka jedna brama, nie? Gdzie była ta brama? Ona była tutaj?
Chodzi ci o tą przy recepcji?
Mhm.
No to nie wiem.
Co to jest? A, bo to są dwa pokoje. To gdzie była recepcja?
Gdzie ty jesteś? Oj, byczku, ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Nie wiem, może odpalę ognisko, to się coś stanie.
O, ciepełko.
No co ty? To była recepcja?
Chyba tak.
Eee, nie wiem.
Albo i nie. Nie wiem, ja nic nie widzę. Czarny ekran jest. O, dobra.
Masz latarkę.
Tu masz.
O,
O.
Ta, tutaj.
recepcja, halo. Siema, ja chcę kluczyki do mojego pokoju.
No i tutaj ta brama teoretycznie.
Siema. No proszę.
Ja pierdolę!
O!
Ale się obs...
O, ja dupia.
No, bez kitu.
Ale się obsrałem.
Szczerze, bardziej mnie zabolał chyba ten dźwięk, bo u mnie to głośno całkiem było.
No.
Ale się obsrałem.
Masakra.
Oj, byczku.
Ja...
Oj, byczku.
Oj, oj.
Ja pier...
O, milion, milion kropek, milion kropek na komunikacie.
Ja... Widzowie!
Szmata się wkurzyła.
Dobra, przestańcie mnie nękać. Ej, stary, dobra, moje serce teraz przy... Z czego gram w jakiegoś Outlasta?
O, co to?
Gram w grę dla dzieci.
Dobra.
Koniec?
A, koniec?
To koniec?
Chyba tak.
Nie. Proszę. Ja wyciszę sobie te... Wy, wyciszam grę, chłopie, bo ja się boję.
O, wygrałem.
Jezu!
Ja nie mogę. Sztos mapka.
Dobra, nie, oszuk nie oszukujmy się, ta mapa była <laughs> taka se, ale końcówka to jest,
Taka...
No.
chłopie. To już jest koniec?
Ale no, no, no. No
Ta.
Gdzie ja jestem?
koniec. Wygrałem.
O nie! To nie koniec. Telewizor jest stary.
Jak nie koniec? Koniec.
A nie koniec. Jezu! Dobra.
O ja dupia.
Kończ, kończ ten
Ojoj.
Koniec.
film, <laughs> kurde, ja idę się.
Dobra, widzowie, y, ze mną był hexo, ze mną był też Eskid.
Siema widzowie.
Y, no, my ze Eskidem sobie zginęliśmy, no ale niestety hexo dograł
Oj tak.
Ja pier... O się...
za nas mapkę.
A, no ja wychodzę, stary, ja wychodzę.
Och.
Straty były potrzebne.
Hexo to tryhard.
E, ja byłem Kraptereq. Trzymajcie się, no i do następnego.
Nie grajcie mapki tego psych... Nie grajcie, nie, nie, to, to, to...
Ab- absolutnie, nie polecamy. Wystarczy wam pośrednich doznań. Jeszcze raz, trzymajcie się.